Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Spod strzelistej wieży naszego czerwonego neogotyckiego kościoła pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny w Lubaniu. Bardzo fajne miejsce. Ja już ósmy dzień w tym miejscu, jakoś tak pokopać to nie było okazji, bo cały czas coś się dzieje. To Sara jakieś tam miała swoje historia, że leciała wcześniej. No to musieliśmy załatwić przede wszystkim jej historię. Potem historie powodziowe. Tu widzicie skutki. Woda spada, normalnie Kwisa ma 5 metrów szerokości, a w momencie szczytowym miała chyba pół kilometra. Miała pół kilometra, wraca powoli do koryta ku radości mieszkańców i mojej też. No i się bierzemy za kopanie. Się bierzemy za kopanie. Dziś pierwsze wyjście na pole. Nie zaorane niestety, ale potem będziemy już coś kombinowali, żeby i orne pola były. Pierwszy z wykopanych fantów przypomina mi o burzliwej historii mojego rodzinnego miasta, kula muszkietowa. Tu się przetaczały wojny 30-letnie, husyckie i tak dalej, więc fancik jak najbardziej. Ciężka walka. Ziemia genialna, mięciutka, super się kopie, ale jeśli chodzi o fanty, no to jakaś rzeźnia. Mam złamaną łyżkę z 8 kulek muszkietowych, bez liku guzików, ale wszystko płaskie. I tak szukam tego fenola. Szukam tego fenola, PRL-ka. Nie mam pojęcia czegokolwiek, żeby się mordka ucieszyła. I powiem wam ostatnie dwa przejścia. Kończę to poletko, tutaj jest jego koniec. Idę na taras się napić. Może pomyślę o jakimś kolejnym, ale jest fenol, moi drodzy. Jest fenol, brudasek, widać jedyneczka. Daty nie widać, niczego nie widać, ale... Czekajcie, ja go może wodą potraktuję i wytrę rękawiczką. Spojrzymy, w jakim on jest stanie, tak bardziej. Dobra, monetka potraktowana wodą. Widać wielkiego ptaka. Jakoś orzeł niemiecki nie chce mi przez gardło przechodzić, wiecie? Taka blokada. Ale wielki ptak jest. No i Feniś, 1907 rok. Jak to mówią, cesarstwo, tak? Ale jest Feniś. Jest Feniś pierwszy w Polsce w tym roku. Nie najgorszy, nie najlepszy, nie najgorszy. Zwykły Feniś, no co mam gadać. Ptak na głowie, jest ekstra. Przed chwilą mi tutaj stado bażantów się zerwało. Przepiękne, znośne. To zaorane obok to pole wujka Lonego. Krzysztofa, wujka. Znaczy Lony ma na imię Krzysztof Wujek, to nie wiem jak. Tutaj kiedyś były te porzeczki, jeszcze je widać. Ja w nich wykopałem odznakę NSDAP, taką jeszcze z kolorami ładną. I tutaj mnie tak ciągło do tego fragmentu pola, o tam skaczą bażanty. Ciach, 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 zaraz cisnę szpadlem, będzie rosło. Kilka rajek. Może to jeszcze dzisiaj schodzę i dam sobie spokój, woda mi się skończyła. Ale nie o tym. Ja sobie pozwoliłem wyczyścić monetkę, którą znalazłem przed chwilką, bo powiem wam, był mały zawał. Mały albo nawet duży. Mówię, kurczę, srebro mam. Druga moneta i srebro siedzi. Ale niestety to jest miedzionikiel, już sprawdziłem w internetach. Miedzioniklowe, 5 fenoli z roku pańskiego 1888, tak mi się wydaje. Nie wiem, gdzie mennicę ma oznakowaną, jak ma oznakowaną mennicę, pewnie literka A lub coś. Ale gdzie? To nie wiem. Pozapominałem te monety polskie, miałem mówić te monety z naszych terenów. Czad jest trochę wygięta, zwichrowana, ale jak to mówią starożytni Ormianie, pieprzyć ogonek. Pieprzyć ogonek, jest monetka ładna, ładna monetka, cieszy. Teraz sam się z siebie uśmiałem, patrzę, orzeł z koroną, mówię, nie wierzę, międzywojnie. No to widzicie, jakie to międzywojnie, współczesny 5 groszy. Nie widzę daty. 2000 chyba 20. Albo równo 2000. Pozdrawiam. Pozdrawiam, 5 groszy międzywojnie zaraz. Ja pierdzielę, wstyd. No i co? No i kochani, pierwszy dzień kopania w Polsce zaliczony jako tako. 3 monetki, norma niezrealizowana. Jakieś tam guziczki, jakieś kulki ołowiane. Resztki łusek, Bóg wie co, bezpieczniki. Naprawdę nie mam pojęcia, miszmasz. Miszmasz. Te fajne fanty widzieliście, wszystkie 3 monetki, które wykopałem i które warte były pokazania, a reszta, no cóż, to co na obrazku. Plecy bolą, nie kopałem już 10 dni, odwykłem więcej. Więcej, już prawie z 2 tygodnie nie kopałem. Odwykłem, trzeba przywyknąć znowu. Jutro jadę na jakieś dziewicze pola, na których jeszcze nigdy nie chodziłem i nikt nie chodził prawdopodobnie. Zobaczymy, jak się uda tam.
A wam cóż, wam dziękuję za uwagę. To będzie taka krótka opowieść, albo połączę ją z tą drugą, zobaczę. Także jeżeli chciał się będę pożegnać, to po prostu napiszę. A jeżeli nie będę chciał się pożegnać, to przywitam się z wami w części drugiej połączonej. Niech tak będzie, tak każe obyczaj. Hej, hej, pa, pa.